Dzień dobry Państwu, Ewa Bożena Mielnicka, Miss Polski 2014. Serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na uroczystej sesji Rady Powiatu Przasnyskiego. Bardzo przepraszam, że nie mogę dzisiaj być z Państwem, jednak intensywne obowiązki zawodowe nie pozwoliły mi na to. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze w innym terminie. Państwa powiat jest mi niezmiernie bliski. To właśnie u Państwa 30 maja w Chorzelach wygrałam konkurs Miss Mazowsza, który organizowali Państwo dzięki projektowi Powiat Przasnyski, Kulturalna Stolica Mazowsza 2014. Bardzo za to dziękuję. To dzięki Państwu mogłam ubiegać się dalej o tytuł Miss Polski. Zawsze będę miło wspominała ziemię przasnyską, na której zostałam dostrzeżona. Jeszcze raz serdecznie gratuluję osiągnięć kulturalnych, które są znane teraz w całej Polsce i życzę samych sukcesów w następnym 2015 roku. Oby do zobaczenia już wkrótce. Serdecznie pozdrawiam, Ewa Mielnicka.